Partnerem tej praktyki jest Nikalab, wyjątkowa marka suplementów, która tak jak joga i medytacja wspierają mnie na co dzień. Cześć kochani, tutaj Gosia. Witam Was serdecznie na praktyce na oczy. Zmęczone oczka albo też takie wypoczęte, która przepięknie je wzmocni, rozluźni, zregeneruje, po której po prostu poczujecie się lepiej. Na spokojnie można ją wykonać w siadzie, w leżeniu, choć będzie trochę trudniej, bądź w staniu, tak jak ja. Wybierzcie sobie pozycję, weźcie sobie spokojny wdech i luźny wydech. I powolutku kciukiem oraz palcem środkowym przykładamy sobie do powiek, do zamkniętych oczu i zaczynamy bardzo delikatnie masować nasze powieki i gałki oczne. Robimy takie kółeczka, ważne, żeby to było przyjemne, delikatnie w jedną stronę i w drugą stronę. Oddychamy sobie przy tym spokojnie, tak aby całe ciało miało szansę się rozluźnić. I powolutku odkładamy sobie ręce i znów bierzemy wdech i wydech, a następnie zaczynamy mrugać oczami. Zamykamy, otwieramy jak najszybciej. Być może tego nie widać, ale ja serio to robię. <laughs> Otwieramy, zamykamy, mrugamy oczami, pracujemy troszeczkę. Cały czas spokojnie oddychając, mając rozluźnione ramiona. I znów bierzemy wdech i wydech, zamykamy na moment oczy. A następnie idziemy sobie do jednego boku naszym wzrokiem, bez poruszania głową. Czyli całe ciało jest w jednej linii, głowa też, a my tylko patrzymy sobie do jednego boku. Starając się jak najmniej mrugać tutaj. Ja teraz patrzę do swojego lewego, na swoją lewą stronę, czyli waszą prawą. Możecie na tę samą. Mhm. Patrzymy na środek i idziemy na drugą stronę. Tylko wzrokiem, jakby ciało, głowa jest w jednym miejscu, a my patrzymy sobie na drugą stronę. I też spokojnie sobie przy tym oddychamy. Obserwując, czy nasze ciało przypadkiem gdzieś się nie napina, tak żeby ciało było rozluźnione. Cudnie. I zamykamy oczy i znów bierzemy wdech i wydech. Pięknie. I teraz idziemy sobie z kciukiem przed siebie. Patrzymy na niego, tak żeby nasza głowa znów nie ruszała się. Możemy przytrzymać sobie brodę drugą ręką i idziemy sobie z kciukiem do boku, wzrok podąża.
Później w górę i do dołu będziemy taką literkę H malować. Z powrotem na środek i do centrum. I druga ręka to samo. Znów wzrok, wzrok na kciuku i idziemy sobie do drugiego boku, tylko wzrokiem, tylko oczy. Głowa zostaje w miejscu, w górę i do dołu, do środka i wracamy na centrum. I zmiana. Tylko wzrok do boku, w górę, do dołu, do środka, centrum. Myślimy literka H. Zmiana na drugą stronę, bok, góra, dół, środek, centrum. I raz jeszcze, to może być na początku trochę skomplikowane, ale uwierzcie mi, tylko na początku, jeżeli nie, jestem, nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego rodzaju ćwiczeń, więc kompletnie się nie przejmujcie, jeśli od razu nie wychodzi, jeśli jest to jakieś, no właśnie, trudne. Może tak być na początku, także dużo łagodności dla siebie. Super, i powolutku rozluźniamy znów wdech i wydech na zamkniętych oczach. Hmm. Ekstra. I teraz znów idziemy sobie z kciukiem, ale tym razem przy naszym nosie, tak żeby się znalazł, patrzymy na niego i oddalamy od siebie. Zamykamy oczy, przybliżamy z powrotem do nosa, otwieramy oczy, patrząc na niego, oddalamy od siebie, zamykamy oczy, przybliżamy do nosa. Otwieramy oczy, patrząc na niego, oddalamy kciuk, zamykamy oczy, znów kciuk przy nosie, otwieramy oczy, oddalamy kciuk od siebie, zamykamy oczy, kciuk z powrotem przy nosie. Jeszcze. I znów spokojnie. Jak się nie uda za pierwszym razem, to nic. Nic się nie dzieje. Spokojny wdech i wydech. Mhm. Cudnie. Gdziekolwiek nie jesteśmy, zmieniamy sobie stronę i teraz kciuk zostaje przy nosie, a my patrzymy na niego, mając cały czas ostrość, a za chwilę patrzymy sobie gdzieś w dal. Czyli ostrość gdzieś tam daleko, najlepiej na jakichś drzewkach, na niebie, na jakimś przedmiocie, który jest daleko. I znów patrzymy sobie przez kilka sekund na kciuk, ostrość na niego i za chwilę wzrok daleko, na jakimś przedmiocie, który jest przed nami. I znów wzrok na kciuku i gdzieś daleko.
Mhm. Super i powolutku rozluźniamy. I teraz robimy sobie z naszych dłoni takie miseczki i przykładamy je do swoich oczu. Zamykamy oczy i teraz wyobrażamy sobie, że chcemy w tej ciemności otworzyć oczy i zobaczyć ciemność, ale ich nie otwieramy. I wiem, jak to brzmi, a jednocześnie zaufajcie mi. Mamy zamknięte oczy. Wyobrażamy sobie, że chcemy przez zamknięte oczy zobaczyć ciemność. Mogą się pojawić jakieś strzelające gwiazdeczki, fajerwerki, to jest ok? Na rozluźnionym ciele, rozluźnionych powiekach patrzymy przez ciemność i oddychamy spokojnie. I powolutku stąd rozszerzamy sobie dłonie i powoli je oddalamy od naszej twarzy. Jednocześnie zaczynamy mrugać oczami. Mrugamy, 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 ręce otwieramy do boku i do tyłu, otwieramy klatkę piersiową i na wydechu rozluźniamy. I tyle, kochani. Mam nadzieję, że oczy się zregenerowały, że Wy się czujecie lepiej i możecie śmiało wracać do pracy. Ściskam Was, kochani, i zapraszam na kolejne praktyki, buziaczki. Pa, pa. A na koniec zostawiam Wam jeszcze mój rabat na suplementy Nikalab. Na kod Gosia macie dwadzieścia procent zniżki na pierwsze zamówienie. Link do strony zostawiam Wam w opisie pod filmem.